Hello kochani, jestem Disowskyy i jestem najbardziej zmęczonym człowiekiem na świecie, a to jest kolejny odcinek z The Forest. The Forest, którego już tu zaraz zobaczycie i pum, leci do łódki! I nie umarłem, jak zwykle nie umarłem, zawsze chciałem to zrobić na początek odcinka, ja tylko właśnie to zrobiłem i pływamy sobie moją łódką. Ale dobra, nieważne, ważne jest to, co dzisiaj robimy w odcinku. Otóż oczywiście jak zwykle na początek przedstawię wam jeden z pomysłów widzów, a oczywiście wasze pomysły na rzeczy w The Forest możecie porzucać mi na maila, mail jest oczywiście w opisie, a jeżeli chcecie sobie przy okazji kupić The Forest po trochę tańszej cenie niż normalna rynkowa, to macie również linkacza w opisie i możecie sobie zawsze to obczaić, tam są już inne fajne gry. A właśnie, co będziemy robić? Otóż ci, co byli na ostatnim live'ie, zapraszam na live'a w niedzielę, również będzie, pamiętają, że Cipek nam zrobił na złość i nie chciał wyjść z jaskini. Drugi raz pod rząd, dlatego musimy się na nim zemścić i będę właśnie dzisiaj go zabijał. Zrobimy taką ofiarę z niego i pójdziemy go zabić w końcu, bo ludzie nie dajecie mi spokoju z bombami i chcę w końcu raz na zawsze to zakończyć i powiedzieć, że o, mamy bomby! Chodź tutaj, no patrzcie, co za jaszczur durny. Przy okazji sobie jaszczury pozabijamy, bo mi się przyda trochę mi się przyda EQ, ze względu na to, że mam bardzo... O, już nieważne, już mam. A, jednak widać skórę na kolanach. Tego nie widziałem wcześniej, a mówiliście mi, że widać, a ja tego nie widziałem na live'ie, ale nieważne. Pomysł od jednego z moich widzów polega na tym, że budujemy ławki, budujemy wokół siebie ławki i zaraz wam powiem, o co chodzi. Jeżeli już te ławki wybudujemy, to mamy tak naprawdę taki safe zone, dlatego że jeżeli wybudujemy je w odpowiedniej odległości od siebie, to mutanty nie będą mogły nas zaatakować. Ja oczywiście nie będę tej ławki dokończył i pokazywałem do końca, jak ona działa, przepraszam, męczę się, dlatego że dzisiaj byłem w dziekanacie i tam są dziwne rzeczy, tak, w dziekanacie na studiach i to są naprawdę bardzo dziwne rzeczy. I jeżeli sobie ustawimy taki właśnie pseudo-okrąg, nie wiem jakby to nazwać, nieważne, ważne, że to działa po prostu, to jesteśmy bezpieczni, bo jeżeli sobie ustawimy dodatkowo pochodnie w tym miejscu, tak mniej więcej na środku, to możemy mieć, że tak powiem, frajdę z tego, że będziemy oglądali skaczących w naszą stronę mutantów, którzy są wybijani przez te ławki, bo jak widzicie, ja przeskakując tą ławkę, zostaję wyrzucony na drugą stronę tych wszystkich ławek, które tutaj są. I dodatkowo oni się podpalają przez to, co jest tutaj na środku, dzięki czemu tak naprawdę mamy taki safe zone. Do czego nam to będzie potrzebne? Będzie nam to może potrzebne bardziej do tego, że będziemy chcieli na przykład sobie przelutować obozowisko tych nędznych istot i nie będzie nam się chciało tam robić na przykład typowych baz ani murów, dlatego pójdziemy sobie wtedy na taniochę i sobie wybudujemy ławeczki. Oczywiście jest to taki trochę zbugowany sposób, ale jak na standardy The Forest nie jest aż tak zbugowany jak nieskończone kładki. Chyba trochę źle wykorzystałem to, ale to nie jest istotne, dlatego że tutaj zaraz pewnie jakiś batonik się znajdzie, na przykład w tym miejscu. I ten batonik mi się bardzo, ale to bardzo przyda. Musimy sobie znaleźć latarkę, zrobić sobie parę strzał, bomby już prawie będą gotowe, tylko muszę znaleźć drobniaki. Pewnie gdzieś tam w ziemi będę mógł je zaraz wykopać. Zjemy sobie to i owo, musimy też trochę lekarstw wziąć. I tak, Ej! Ej, cześć! Stary, czekaj! Chodź tutaj ze mną! Pokażę ci świat! Pokażę ci wszystko! Tylko nie odchodź za daleko. Nie mogę cię zjeść? O, jaka szkoda. Ej, mój bracie! Mój bracie, nie odchodź! Ty jesteś moją dzisiejszą ofiarą. No i tak, to i dzisiaj zajmiemy się, tak jak mówiłem, ofiarami, czyli cipkiem, który będzie bardzo... O, już nawet latarkę znalazłem i jest gites, tylko jeszcze jakieś bateryjki by się przydały do tego. O! Buongiorno! Jak się macie, chłopaki? Fajną noc mieliście? Mam nadzieję, że tak, bo ja miałem wyśmienitą i nie zamierzam się od razu z wami tutaj zadawać. Dlatego ja sobie pójdę do waszego obozowiska, a wy tam sobie rób ta co chce, ta? Ja sobie przy okazji stąd liny wezmę, przydadzą się. Chociaż łuk już mam, ale liny się przydadzą na przyszłość do jakichś kolejnych fajnych. A jest tylko jedna lina? Nie, są dwie liny, to już coś, mamy dwie liny. O, i są jeszcze materiał na bombę. To idealnie wręcz. I jeszcze by się przydało wykopać troszkę pieniędzy z ziemi. Pewnie tutaj też coś możemy wykopać. Spróbujemy, tylko patyków nie mam. Musiał wziąć jakiegoś patyka. Poznajdujemy sobie patyki. O te cholery jedne tutaj chodzą. Będę musiał je zaraz pozabijać. Ale mi się oczywiście nie chce, ale im tutaj przydupię tak jednego lub dwa ciosy. Teraz sobie weźmiemy patyczki i pójdziemy zaraz do jaskini. Bo naprawdę bym chciał się zabawić takiego Skyrimowego rycerza, który będzie chodził i będzie zabijał te istoty łukiem. Oczywiście parę bomb się tutaj przyda. Chłopaki, co ja jestem śmiertelny? Nie potraficie mnie trafić? Aż przetestuję. What the fuck? Jestem waszym bogiem, nie możecie mnie zabić. Nie mam żadnych cheatów, ja serio, patrzcie. No zobaczmy. Zbugowałem to? Dobra! Ej, ej, wait! To nie zabolało mnie. Dobra, dobra, już mnie boli, już mnie boli, już mnie nie bijcie więcej, już mnie boli. Dawać mi badyle i stąd spadam, bo mnie zaraz pozabijają, będzie słabo. Wey, idź mi stąd, typie, no to są gówna małe, to są normalnie małe gówna. Jak ja bym chciał mieć z powrotem pistolet na flary, to jest normalnie niepojęte. Dobra, jeszcze ten jeden patyk i teraz szukamy sobie jakiś... Ćwir, ćwir! What? Ej, to będzie można coś kopać, to są diaksy przyszłe. <laughs> Ja wiedziałem, że to będzie Minecraft cały. Znalazłem diaksa, jestem świetny. Mam diaksy, mamy diaksy i mogę teraz nazwać ten odcinek Mamy diaksy i będzie tylu Minecraftowców. Co to do cholery jasnej jest za kamień? To diaksy na pewno. Nie było my tutaj wcześniej w tym miejscu i to jest dla mnie nowość. Ja myślałem, że pójdziemy zabijać cipka, a tutaj takie rzeczy się dzieją. What the fuck? Gdzie my jesteśmy do cholery jasnej?
Przecież ta jaskinia... Dobra, ja już wiem, tutaj w tym miejscu jesteśmy i to jest standard. Tutaj się wychodziło i się szło po prawo i tam zawsze wszystko było, ale znikło, no. Dlaczego tego nie ma? Zawsze było tak miło i fajnie. Zawsze coś tutaj było do przelutowania, teraz nie ma nic. Są tylko halucynacje z głodu. Oby mi tylko bateria nie padła, bo będzie jeszcze nieprzyjemniej. Spróbujmy się dostać do głównego tunelu. I może z tego głównego tunelu gdzieś dojdziemy, ale z tego co widzę to bida straszna. Oszukali mnie, reklamuję tunel. Miało mnie... Coraz bardziej się martwię tym, gdzie dojdę. Podejrzanie to wygląda. Bardzo. Wygląda już jak wyjście z jaskini. I chyba się cofnąłem, o ile mi się zdaje. No nie róbcie se jaj. Dobra, kochani, musiałem wyjść z tamtej jaskini, bo chyba się zgubiłem. Ale to się dobrze złożyło, ponieważ mamy pióra i jest git. Znalazłem dużo piór na tej łonej, jakby to powiedzieć, o kurde, mam już za mało, ale mamy 8 strzał i to powinno wystarczyć mi na te parę, kurde, nie mogę go zabić tym, na te parę strzał. Teraz mamy 4 bodajże, nie 5, ale to i tak wystarczy. Powinno wystarczyć na jeszcze jedną partię. Ile to? 5 potrzeba w końcu? Nie, no chyba nie. Dobra, nieważne. W każdym razie mamy te strzały. Mamy ich właśnie 12 i one powinny mi wystarczyć do walki z nimi. Chociaż strzały nie są tu zbytnio OP, to i tak jakoś się nadają. Nie wiem, jakim cudem ten typ tutaj zginął. A nie, to jest ten standardzik tutaj. Widzę, że chłopaki tutaj sobie niezłą libację urządzili. Dlatego ja was tutaj żegnam, wy sobie tam róbcie co chcecie. Ja idę do waszej głównej bazy i zostawcie mnie w spokoju. Danke. Widzicie, znikli. Taka sytuacja. Dlaczego idę tędy? Dlatego, że tutaj się o wiele łatwiej dochodzi do wniosków takich na przykład jak o właśnie, takich jak nie wchodzić po kryjomu do pokoju brzydkich, brzydkich stworzeń, które będą chciały mnie pewnie zaraz bić tutaj. Dlatego momento, poszukamy sobie jakiejś broni lepszej. Gdzie jest pistolet na flary? Gdzie mój pistolet na flary? Jesteś tutaj, kochanie. Bitches, umierać, frajerzy jedni. O wiele, o wiele jaśniej się od razu zrobiło. Przynajmniej umierają w większości, mam przynajmniej taką nadzieję. I znowu się czerwono zrobiło jak w piekle. Umieraj. Jeszcze ktoś? Dobra, to wszyscy chyba już będą. Czy tylko ten pan? I będziemy już spokój. I fajniejszą przynajmniej będę miał siekierę, bo sobie pójdziemy jeszcze po tą najlepszą. Aha, tędy nie, tędy nie, tędy mamy iść. What the fuck, jakim cudem ty żyjesz? Typie, typie, ej, what the fuck? Nie chcę tak. Dlaczego się dzieje z moim pistoletem na flary? Czemu się już nie buguje? Był taki świetny, się bugował całe życie, to teraz nie.
Po co się bugować pistolecie na flary? What the fuck? Pistolet na flary już się nie buguje. Nie podoba mi się to. I to bardzo. Dlatego siekiera w dłoń. I latarka, proszę, zacznij działać. Dobra, już działa latarka, więc jestem zadowolony z życia po prostu. Otwieraj się, szmaciaku jeden. Nie wiem, gdzie ten typ poszedł. O, widzę, że gwałcą się tam nawzajem, więc lepiej ich zostawmy samym sobie. Zabierzmy sobie nową siekierę i bądźmy rad, że mam czerwone światełko, dlatego że czerwone światełko daje więcej światła niż zwykłe. Jestem skowerowany w krwi, jakie to straszne. Cholera, ja muszę chyba sobie leki zażyć, ponieważ dzieją się tutaj dziwne rzeczy. Ciekawe, czy muszę mieć latarkę i łuk jednocześnie w ręce. Nie przemyślałem tego, dobra. Aha! Nie przemyślałem tego, ale jest okej. Jest okej, kochani. Nie ma co martwić się o to wszystko. Ponieważ my tam idziemy tylko i wyłącznie po lód. Ja biorę sobie ten zapas wódki na długi czas, a panowie sobie stąd pójdą! Bo nie mam czasu na zabawy. Jest! Mamy flary jakby co. Odsuwa, panowie, ja idę wykorzystać ten moment, kiedy wy śpicie, do tego, by porozmawiać w końcu z moim przyjacielem, którego imienia nie wolno wypowiadać na polskim YouTubie, można dostać bana. Ej, ona wygląda na żywą jeszcze! Dobra, nieważne. Dobra, chłopaki, chłopaki, naprawdę, no nie róbcie mi tego. O, tędy powinienem wyjść ostatnią jaskinią, ale nie wyszedłem, nie wiem z jakiego powodu. Tylko idziemy, już coraz niżej jesteśmy, jesteśmy coraz to niżej. Jest świetny lód, jest najlepszy lód, jaki możemy mieć. Jest mnóstwo picia i to picie jest świetne, bo odnawia wszystko, co się da. I popatrzcie, ile tego gówna mamy. Oczywiście, o, widać pięknie, 10 puszek po Fantacoli i jest po prostu świetnie. Teraz tylko idziemy się zemścić i wracamy na górę. Wracamy na górę i będziemy szczęśliwi, jak nigdy dotąd. Już nie wiem, ile razy wszedłem do tej jaskini, więc nie chcę się nawet liczyć, ale wiem jedno, że trzeba tu mimo wszystko uważać i to bardzo, dlatego że czasami spider mutant zwany jako Cipek wyskakuje tak z dupy, nie wiadomo, ni z pietruchy, znikąd. A właśnie, dowiedziałem się, skąd są te doniczki wszystkie. Z tych doniczek wyskakują te młode dzieci, które aktualnie nie mają żadnego skryptu ruszania się ani z tych rzeczy. O, popatrzcie, już uciekają, już wiedzą, co się święci, już wiedzą, co się święci, górni agenci. Okej, dobra, oni mnie będą bili, więc wiecie, trzeba na nich uważać troszkę. Ale do mnie nie będą chodzić. Będą co najwyżej robić takie dziwne rzeczy, ale są bardzo spokojni i oni nie zasługują na to, żeby ich What the fuck? On nauczył się chodzić tak szybko? No wyjedź, stary. Nie rób mi tego, nie? Nie rób mi tego. Dobra, mamy eksplozywy. Będziemy się zaraz bawić z nimi. Tylko znajdziemy Cipka. Mr. Chipson. Mr. Chipson niech tylko dojdzie gdzieś i wrzucę to w niego i będzie ok. A kuku! Bum! Jaki wybuch! Maksymalnie, maksymalny wybuch.
Łap to! O, chyba się zbugował troszkę. Te tekstury wybuchu mnie rozbrajają po prostu. Nie wiem, czy to dobrze rzucam nawet. A! No nie, no zmarnowałem jedną bombę przez ciebie, Matole. Będę musiał go dobić własnoręcznie, więc kochani, za to, co zrobił ostatnim razem. To jest twój koniec. To jest twój koniec, Cipek. Już więcej nikogo nie skrzywdzisz. Już nigdy! Nawet wsparcie ci nie pomoże. O, o. Chyba mi się troszkę psuje. Psuje mi się. Chodź tutaj, nie uciekaj ode mnie. Zobaczycie, umrze w końcu. Musi kiedyś umrzeć. Nie wiem, na ile hitów go się ma, ale jest git i tak. What the fuck? Nie wierzę. Kochani, to się naprawdę dzieje. Kochani, właśnie prawie uwolniłem Cipka. Nie wiedziałem, że się stanie na tym odcinku akurat, że teraz to się stanie, że uda mi się to zrobić w końcu, ale chyba się udało. Ale chyba się udało? Jeszcze tylko troszkę, Cipek, dasz radę, ja w ciebie wierzę ciągle. Wierzę, że ci się uda, że będziesz w końcu wolnym, wolnym pająką mutantem. Już pierwszą wolną cipką na tej wyspie. Dlatego proszę cię, stary, nie zostawiaj mnie tak. Oczywiście zdziwicie się pewnie, dlaczego on tak dziwnie chodzi. No to sam nie wiem, wrzuciłem w niego 4 bomby, zjadł i zaczął świrować jak naćpany. I jedyne co daje to to, że smokam go w odwłok i zaczyna chodzić jakoś tak dziwnie. Ale o, właśnie. Właśnie tak czasami robi, że woli sobie zawrócić niż się ze mną zabawić. Dlatego trzeba go ustawić po prostu w linii prostej do tego, gdzie ma wyjść. I się powinno udać. Dlatego teraz, tak, Cipek, teraz jest prawie twój czas. Jest twój czas, Cipek. Już prawie wyszliśmy. Jest! Udało się, wyszedł na wolność. Cipek jest wolny, Cipek jest wolny, Cipek jest wolny, ja wiem to i wy. Teraz mu zrobię ogrodzenie i będzie moim potulnym zwierzakiem. To jest takie piękne, zaprowadzę go do siebie. Ej stary, gdzie? Ja tam nie mam domu, chodź do mnie, nie idź tam! Nie odpływaj mi ode mnie! Za mną! Do boju! No i wiedziałem po prostu, że to się w końcu uda zrobić. I on mnie nie atakuje, jest potulny. Mówiłem, że go w końcu wytresuję i nikt mi nie wierzył. Nikt mi nie wierzył i go wytresowałem jednak. Chodź tu idziemy, stary, bo nas nie doceniają tutaj. I myślę, że to jest świetne, że to mi się udało zrobić po prostu, bo to jednak jest to, o czym marzyliście wszyscy tutaj dookoła. Wszyscy dookoła, którzy wątpili, już widzą, że Mr. Cipanatus jest wolny, że udało się go uwolnić, ale on podąża swoją stronę, stronę wolności do wielkich cycolandów, które to właśnie są tam daleko. I jest mi przykro wam powiedzieć, że tyle go widzieliśmy chyba. Hej! Cipek! Cipek! No, chyba poszedł popływać troszkę. Ale udało się. Uwolniliśmy go.
Po prostu wyszedł. Pomyślał sobie, że to jest mój dzień, moja chwała i kończy z tym. Poszedł. Okazało się, że Cipek jest rybą. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, zostawcie lajka i widzimy się w kolejnym odcinku The Forest, kiedy będziemy budowali dla niego podziemny... O fuck! Rekiny. Kiedy będziemy budowali podwodną bazę. Dlatego cześć i czołem, kochani. Żegnam was serdecznie.